Projekt Jabłko to całoroczne doświadczenie produkcji jabłoni wybranych odmian. Testujemy dla Was w praktyce rozwiązania dla maksymalizacji wielkości i jakości plonu. Oglądaj kolejne odcinki cyklu.
Dzień dobry. Dziś mamy dwudziestego drugiego września i chciałbym zaprosić Państwa do nowo założonej kwatery Gali. Kwatery, która była posadzona pod koniec maja. Dokładnie to był czas sadzenia, był w granicach dwudziestego siódmego maja. W tym momencie nagrywaliśmy program, w którym pokazywaliśmy między innymi proces sadzenia tej kwatery z zastosowaniem mikrostaru. W tym przypadku był użyty microstar P M X i chciałbym pokazać Państwu akurat jakie efekty uzyskaliśmy po zastosowaniu tego nawozu. Fakt jest taki, że materiał szkółkarski no, był w super jakości i no, też to na pewno miało wpływ na to, w jaki sposób te drzewa wyglądają, ale, ale bez należytej opieki, bez tego dobrego startu właśnie z użyciem nawozu Microstar P M X, no trudno by było pewnie takie efekty uzyskać. Pokrótce proszę zauważyć, jak wyglądają boczne pędy, tak, jest ich bardzo dużo, są rozłożone praktycznie na całej wysokości korony. Ten wzrost pędów nie jest nadmierny, a więc no tutaj mamy symptomy tego, co będzie się działo w przyszłym sezonie. Dobre symptomy, bo po prostu na tych pędach są pąki, z których będzie kwitnienie, a później owocowanie. Proszę również zauważyć na system korzeniowy, w jaki sposób rozrósł się w glebie i jak duża jest ilość korzeni włośnikowych. To wszystko sprawia, że cała kondycja drzew, cały wygląd właśnie tej świeżo posadzonej kwatery no jest, można, jest, można powiedzieć, wzorowy i właśnie jest to też przyczyna akurat działania produktu, który tutaj został zastosowany. A więc jeszcze raz powtórzę, Microstar P M X.